Czy ty zostajesz zgwałcony?
Nie, zgwałcony nie zostałem, ale no bym to tak powie- no bym to tak w sumie powiedział.
Molestowany.
No i pojechaliśmy właśnie do domu, już jesteśmy u niego w tym domu. No i sobie tam oglądaliśmy serial. No wszystko ogólnie było okej, oprócz tych, wiesz, sprośnych takich rzeczy. No i potem zaczął mnie całować. No i ja też nie miałem nic przeciwko, bo czemu nie? Tylko że już potem, wiesz, przechodził <laughs> do dalszych rzeczy. Po prostu przechodził do jakichś po prostu różnych takich. No i ja mówiłem, wiesz, że nie chcę tego po prostu, że możemy sobie posiedzieć normalnie, porozmawiać, po prostu, nie wiem, pocałować się czy coś. A on powiedział, że nie po to tutaj mnie przywiózł do tego domu, wiesz, o co chodzi. Ale że on mnie po prostu przygniótł tym swoim ciężarem, ja nawet się ruszyć nie mogłem, nawet oddychać nie mogłem przez tego człowieka. No i stało się niestety. Mm, co się stało? Ale nie doszło do gwałtu jako tako. Chociaż no, do molestowania.